Z tej strony wygląda tak, a model to jest S4. To chyba jest Audi S4, tak dokładnie. Może bym dał do rejestracyjny popatrzeć. Ale ładny samochód. Ale co z tego, jak ta funkcja nie działa. Także będziemy się brali do roboty i poszukamy, jaka jest temu przyczyna. No i tak wyciągniemy całe sterowanie szyby. I co jest? Tutaj jest taki przekaźnik od sterowania szyby, który jest zepsuty. On znajdował się tutaj w tym miejscu. Ja go już wymontowałem, to jest ten przekaźnik. Tutaj mamy ganz nowy. Jeżeli robimy coś w tych modułach, ważne jest, żeby dokładnie sprawdzić numer. Także tu numer mamy zgodny. Bo czasem ktoś wystarczy, że tylko jedna cyfra, niestety przekaźnik już będzie inny. To jest akurat przekaźnik podwójny 2 razy 12 V. I tu mamy identyczny. Zamontujemy i zobaczymy, czy to tylko to, czy jeszcze coś. Tu mamy już wylutowane i będziemy montować nowy. Tu mamy stary. No i tak mamy przekaźnik zamontowany. Z tej strony wygląda tak, a z tej strony wygląda tak. Także do samochodu i sprawdzamy. No i tak teraz będziemy montować. Mamy tutaj całe rozkręcone. Tutaj mamy tą płyteczkę. Tutaj mamy obudowę. No i będziemy to składać. Montujemy sterownik szyby z nowym przekaźnikiem. No i tak mamy samochód naprawiony. Tak się nam otworzył, także działa to poprawnie. No i teraz dach będziemy zamykać. No i tak samochód mamy zapalony i teraz zamykamy dach. Szyby się idą w dół, klapa się otwiera, dach się wysuwa. Powoli, powoli klapa się zamyka. No i dach się domyka. No i mechanizm mamy naprawiony, czyli dało się. Przez 3 miesiące nikt tego nie zrobił. Usterka się udawała. Zdawało się, że ciężko znaleźć, ale było w sumie prosta rzecz. Trzeba było chwilę pomyśleć. Naprawiliby sterowanie szyby. Został przekaźnik wymieniony. Po wymianie przekaźnika szyba idzie ciut w dół i szyberdach i po prostu dach działa. Także tyle. Ma działać. No i tak mamy samochód zrobiony. I tak się otwiera. No i teraz jest wszystko w porządku.
Z tej strony wygląda tak, a z tej strony wygląda tak. Także dało się, dało.